Nie tak dawno temu pewien młody twórca ujawnił brudy na swoich byłych kolegów, ale nie zrobił tego bez żadnego celu, oj nie. Miał on bowiem swój plan. Hej, ja jestem Glutek, a w tym odcinku porozmawiamy sobie o nieśmiesznym i jego największym problemie. A już bez przedłużania zapraszam cię do oglądania. Zostaw jeszcze na samym wstępie suba, lajka oraz komentarz i udostępnij, żeby to wideo dotarło do jak największej liczby odbiorców. A więc tak, założę się, że każdy z was pamięta dramę z Anarchii S M P i czterdziestominutowy film u Śmiesznego. Ale mało się mówi o głównym problemie tej dramy, czyli zarzucaniu Dexiemu, Sagiemu czy Peterowi tego, że robili to dla pieniędzy, gdzie śmieszny czy też nieśmieszny popełnia dokładnie ten sam błąd. Próbuje was oszukać, że robi swoje filmy z dobroci serca i troski o was i zależy mu na tym, żebyście znali prawdę, przy tym samym mydląc wam oczy i odwracając uwagę od siebie i swoich błędów. Uważa się on za dobrego twórcę, ale czy na pewno nim jest? Śmieszny na swoim czterdziestominutowym filmie ma umieszczone kilka reklam. Podejrzany fakt, jeśli chce on niby pokazać, jak innym twórcom zależy tylko na pieniądzach, nie uważacie? Złapał się za temat, który wiedział, że zrobi wyświetlenia i stworzy masę kontrowersji, co przełoży się na plus na jego kanał. I pozwoli mu dotrzeć do większej liczby odbiorców. Jak dobrze wiemy, jego osoba przed tym całym wybuchem na anarchię miała duże problemy, jeśli chodzi o wizerunek na YouTubie. Głównie za sprawą kanału Nieśmieszny i miniaturek tam umieszczonych oraz tematów, za które się chwytał. Próbując choć trochę odwrócić uwagę od swoich zachowań, postanowił wylać szambo i zarobić trochę pieniążków na krzywdzie innych osób. Czy jest to moralne? Oczywiście, że nie. W swoim filmie próbował nam wpoić, że zachowania przedstawione w nim są niemoralne, ale co z nim samym? Jego zasady się już nie tyczą? Jemu można już zarabiać na krzywdzie innych? Czy naprawdę dożyliśmy czasów, że za trochę zasięgów i pieniędzy będziemy się obrzucać gównem jak małpy? Jest mi przykro patrzeć na to, co się dzieje i jak cały czas jesteśmy oszukiwani przez twórców w internecie. I zanim powiecie, ej, ale ty też nagrałeś film o dramie na anarchii dla pieniędzy, poinformuję was tylko, że na tamtym filmie mam wyłączone zarabianie i na tym, który teraz oglądacie, tak samo. Moim zadaniem jest dotrzeć do chociaż kilku ludzi, żeby zauważyli zachowania innych twórców mające zły wpływ na naszą platformę, a sam nie toleruję zarabiania na krzywdzie innych. Ale trochę odbiegłem od tematu. Ostatnio naszym oczom ukazał się nowy film Śmiesznego. Wiele osób liczyło, że będzie to jakieś wyjaśnienie, przeprosiny, bądź też następna część brudów na trzech założycieli anarchii, a okazało się, że jest to piosenka Nieśmiesznego, swoją drogą tragiczna w wykonaniu. I dalej próbuje on wałkować temat i wyciskać jak najwięcej zasięgu i pieniędzy, póki może. Uważam to za żałosne zachowanie, ale nie tylko ja, po odbiorze tej piosenki i statystykach łapek do góry do łapek w dół, możemy zauważyć, że duża ilość osób jest świadoma jego hipokryzji, ale masa osób też niestety nie ma o tym pojęcia.
Największym problemem tego młodego twórcy jest zachłanność i zrobienie wszystkiego, żeby zaistnieć. Ale czy jest to tylko jego problem? Masa młodszych i mniejszych twórców próbuje za wszelką cenę zaistnieć w internecie i gubi przy tym swoje morale i samych siebie. Gdyż zasięgi w rękach nieodpowiedzialnej osoby mogą stworzyć dużo kontrowersji, ale też i zmienić twórcę i sprawić, by nie miał on pasji czy zajawki i stracił szacunek do widza i traktował ich tylko jako jakieś marne cyferki. Gdyż nie dojrzali oni jeszcze YouTube'owo do bycia twórcą. Dlatego tutaj apel ode mnie, bądźcie sobą i nie udawajcie nikogo oraz nie zatracajcie się w pogoni za tak zwanymi cyferkami. Mówił do was Glutek i mam nadzieję, że taki materiał się wam spodobał. I ode mnie na dziś to już wszystko. Życzę wam miłego wieczoru, ranka bądź też popołudnia, zależy kiedy oglądacie. I trzymajcie się miśki. Pa pa.
Can you ride with me? Can you die with me? Can you focus on this love and make it right for me? Can you ride with me? Can you die with me? Can you focus on this love and make it right for me?